Kurs C F R, czyli Certified Fundraiser, to jest szkolenie dla zawodowców.
Chwilą jego ukończenia udało się zebrać na rzecz potrzebujących kwotę dwunastu tysięcy złotych, a więc równowartość kursu.
Najważniejszym efektem zawodowego kursu fundraisera była całkowita zmiana komunikacji z darczyńcami.
Po tym kursie i podczas już zdałam sobie sprawę, że rzeczywiście jest ogrom wiedzy, ogrom doświadczeń innych organizacji, które inspirują i w zasadzie jest to najważniejsza rzecz, którą ja osobiście wy-, wyniosłam z kursu fundraisingowego.
Absolwenci kursów C F R w jedenastu edycjach zebrali dotąd ponad dziewięć milionów złotych i to zanim skończyli szkolenie.
Zawodowy kurs fundraisera pozwala zacząć myśleć perspektywą darczyńcy, a to się przekłada na konkretne wyniki finansowe. Polecam bardzo serdecznie.
Kurs C F R to najlepsza inwestycja, dlatego że zwraca się jeszcze zanim zakończy się kurs. Każda złotówka wraca zwykle czterokrotnie. Po prostu tworzymy tam kampanie, które zbierają pieniądze. Robert Kawałko, prezes Polskiego Stowarzyszenia Fundraisingu.